rok, ale, ale, te, ale te wysokie sobie kup.
Jak to teraz w rogu? Te buty kupiłam trzy lata temu.
Zamów sobie, zamów sobie na Sheinie.
I proszę bardzo, tutaj dla pani mamy miks pięciu chinkali. Tutaj dwie z serem, dwie z wołowiną i ta jedna będzie z baraninką. Czy pani umie jeść chinkali?
Dobra. Tak, tak.
Super. To smacznego życzę.
Dziękuję bardzo. To jest pieprz?
Mogę spróbować?
Czekaj, bo trzeba pieprzem wziąć zawsze.
Mogę jednego?
Mi ten Gruzin mnie uczył.
Dam ci trochę mojego.
Pewnie, tylko którego chcesz, bo tu są z wołowiną, baranina i ser.
Z wołowiną, tu jest wołowina. Chcesz z wołowiną?
To jest, to ona powiedziała, że to jest z wołowiną.
Gorące.
To trzeba poczekać.
Dobra to.
Najlepiej to wziąć, mnie uczył ten Gruzin, że na łyżkę. Robisz tak i wiesz, yy, gryziesz, wypijasz, tak, a to zostawiasz.
Ja wiem i wypijasz, ja wiem, znam się.
Chociaż on powiedział, że oni w Gruzji, zależy, połowa Gruzji je to, a połowa wyrzuca. Zależy, jak grube jest ciasto, ale nie powinno się ogólnie tego jeść, tak.
Już końcówki nie jest, nie?
Ale powiedział, że, powiedział mi on, że zależy ten szef. Bo niektórzy jedzą, niektórzy nie. Powiedział, że tacy starzy Gruzini, oni jedzą to. Że zazwyczaj, wiesz, taka ze starej daty.
Jeśli ja, ja pierdolałem się na łyso, ja teraz będę robił trwałą. Chociaż moja mama ma...
Która może potem ja...
A ty mówię coś.
Okej.
A moja mama mi mówiła, żebym nie robił trwałej, bo mi włosy zniszczy i się teraz trochę boję. Kosta dostałem? Ty kocham, serio?
Okay.
Teraz będziesz buty oglądała? No skup się na mnie.
A to sobie tak czekam, czekam, aż to się nagrzeje. Chciałam tylko zobaczyć, czy są w ogóle takie dostępne, wiesz, teraz.
Teraz masz okres, bo dzisiaj nagrzany jest na ciebie. Chyba że ty coś podziałasz, jest jakaś szansa dzisiaj, czy nie liczyć na nic?
Ja yy, nie lubię takich rzeczy, ja czekam
No może to, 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 to poczekasz, kurwa. No powiedz, jesteś dzisiaj z bagażem i git, czy nie?
Przecież ja nie rozmawiam o takich szczegółach, jeszcze powiedziałam.
Ale z tego, ale tutaj taki kurde, po tych świętach.
Trzymałem. Już muszę jakieś organy trzymać. Bez przesady. A ty co tutaj masz, pokaż?
Męski brzuszek.
A już nie, ty trochę schudłeś.
Mama mówiła, że schudłem, no.
No.
Nie ma bateryjek bardzo, więc nie mogę się zważyć nawet.
Są baterie. W tej szafce takiej, co posprzątałam pierwszej, zrobiłam taką specjalną e, opakowanie na baterie dobre. Musisz po prostu włożyć.
Ale kobiety mają dwa otwory. Ten, co mamy do srania przecież, to no.
No spróbuj sobie teraz, bo będę coś pić.
Najpierw ty, bo ja nie chcę się poparzyć.
Zupełnie wyjdziemy do dwudziestej trzeciej dziesięć. Nie wiem, czy to trochę.
Jak zawsze się będziemy, to jest mięso. Tam, gdzie ja pracowałam, też tak samo miałam.
Na raz chyba powinno zjeść potem.
Ale dobre jest.
Ja i do tego nie chcę chyba.
Czemu?
Dziwnie to pachnie.
Ale wcale jest dobre. Ja się paliłam tym. Czujesz? To jest wołowiną. Nie wiem, jak smakuje. Ewa to takie państwo w środkowej Afryce, co dostanie to jej zabiorą. To jest strasznie. Jak? Dobre jest to mięso.
W porządku, no.
Nie jest złe, no?
To wygląda okrutnie.
Dobre.
Pana Owakuri z adżiką, bardzo proszę,
Twoje pewnie wygląda.
Dziękuję.
smacznego. O, przemyślę sobie czeka, ja zaraz
Co? Nie no, to jest z nami.
Proszę. Ładnie wygląda usta, nie?
Nie wiem, co nie muszę zobaczyć.
Ukraińcy mają ładne usta, nie?
No, zazwyczaj mają, no.
Też masz ładne usta, ale to masz też jakieś korzenie ukraińskie. Ja mam korzenie ukraińskie, znaczy nie, nie no, nie mam korzeni ukraińskich, no mój pradziadek y, mieszkał na obecnych terenach Ukrainy, ale wtedy to była Polska.
Bardzo proszę, już jest gotowe.
Dziękuję.
Smacznego życzę.
Uuu, lekko pikantne jest. Uuu, mięska. Nie jest gumowe.
Dobra. Jestem zadowolony. Nawet bym na to wrócił.
Co, mogę spróbować mięska?
Pewnie.
Kawałek tego mięska chociaż?
Wszystkiego spróbuj.
Duże jest to mięso, ja bym połowę tego zjadła.
Wyciągnij.
Ja próbuję.
Dobra.
Dobre jest to mięso, no serio, dobre jest to.
Ziemniaki bardzo dobre.
No. Ja wiesz, co ja ostatnio czytałam? Że na czym wychodzą najlepsze ziemniaki, jakie w ogóle możesz zrobić?
Na smalcu.
Nie. Na tłuszczu gęsi. Można kupić w słoikach normalnie w sklepie tłuszcz gęsi i na tym wychodzą najlepsze takie właśnie te, takie yy, podsmażone.
Jakbyśmy swojej dupy was puścili tłuszcz, to byłyby jeszcze lepsze. No taka spocona jesteś w ogóle.
Spocone.
No spocona.
Dotknęłam ręką, a miałam tłuszcz. Trzeba kupić tłuszcz gęsi i spróbować ziemniaki wtedy.
Ja właśnie lubię drinki. Ja nie lubię widzowie do jedzenia pić drinka. Jak mam, jak mam jedzenie, to lubię sobie napić normalnego picia. Tylko trochę mało... A nie, no jest trochę tego mięsa. Ale wciąż, jak na to, że to jest wieprzowina, to mogliby dać trochę... Chociaż, nie, no jest okej. Mała porcja, ale tego się spodziewałem w sumie.
Za ile to danie spadają? Ja już pokażę na telefonie tutaj.
A, no tak. Moje chyba czterdzieści... Nie wiem. czterdzieści jeden albo czterdzieści pięć złotych.
To kosztowało sto czterdzieści.
Dasz tam klikniesz stop zaraz?
sto cztery.
A teraz?
O, teraz działa. Nie miałeś internetu po prostu. A ładna jest ta jakaś serio, patrz. W ogóle tak płynnie to wszystko wygląda. Patrz, jak przybliżę fajnie, że tył jest zamazany, a tu patrz.
No wiem, wiem.
Fajnie to wygląda. Nie wiem, jak nie ma.
O, cztery iks to już za duży zoom.
Może jest fajna jakość.
Nie wiem, się nie wiadomo. Ja sobie zobacz. Już pokazuję, no.
Nie, bo kamera pokazała mi swoją twarz. Już masz się do Lombardu po iPhone'a nagrać. Masz lepsze.
Dobra, chyba tam stań. Mania czasu. Jest gotowa?
No chodź kiedyś.
Ten kawałek będzie dobry. Mmm. No jest karmelizowany.
Takiego smaku jest, ja ją powiedziałam. Serio. Trzeba coś innego spróbować.
No też, no.
Chinkali też mieli dobre. Chociaż tam gdzie w Krakowie były lepsze, ale te dobre są.
A u ciebie tam jak pracowali sami lepili?
Tak, wszystko trzeba lepsze robili. Ten chłop jeszcze dbał o to, żeby to były takie składniki najlepsze. Ale ty było mało polenty. Ty w Krakowie oni dawali polenty, tak ci było to czuć co po tej w ogóle jezu.
Jest tu ciemno, nie wiem. Są takie dzielnice, już nawet... No nie wiem, stary, no co my się wpierdalał jedzenie, gdybym był naćpany?
Dobre jest to.
Ale on się przecież nie ma dużo ziemi.
Ale o co chodzi z Hyundaiem? Jelo, ty myślisz, że jesteś moim panem i władcą? Zaraz pokażę, zjem i mogę jeszcze raz odpalić wam pokazać z latarką.
To pokaż oczy. Normalne przecież masz.
Czemu nie do końca smakuje? Kiedyś później zajebiste jest.
A ten sos to jest jakiś taki pomidorowo-paprykowy?
Jedyne... No takie lekko ostry. Jedyne, co bym tutaj zmienił, no to na dnie jakiś taki, wiesz, sosik bardziej intensywny smaku, bo tutaj jest jakiś taki po prostu tłuszcz, nie wiem co to jest.
A taki bulion jakby był na dole, to było fajnie.
Mm, nie bują.
Bulionowy. Albo taki pieczeniowy.
No bo to taki sosik, bo jest trochę za sucho. No a ten to jest po prostu taki sos on.
Ja sobie cebulka tego spróbuję.
Poziom na jedzenie aktualnie, nie wiem, sześć?
Ja mam tak, że najadłam się, ale jeszcze bym zjadła te tapasy.
No w sumie mogę zjem, jak to myślałem. O lululululu.
Chciałam wystawić. Może opinię im wystawię, to dobra.
Mm, ale niektóre kawałki są takie, wiecie, przypieczone, jak ja lubię, lekko spalone, to są... Bala ciao.
Jak się nazywa to miejsce? Bo nie pamiętam.
Co to za danie? Nie pamiętam, jak się nazywa. Może taka wieprzowina, nie wiem, pieczona, albo raczej pieczona z ziemniakami, warzywami. Zajebiste. Serio, wróciłbym na to. Naprawdę wróciłbym na to. A myślałem, że nie powiem.
Ale stosowałbym inne dania. Wieprzowe mogą być bardziej soczyste lekko.
Tak?
No. Jak w greckiej byliśmy na przykład, tej takiej najlepszej, jak się nazywa, Santorini? Nie.
W której tej, co byliśmy y, raz tylko?
Raz na streamie, no ale no, na streamie to byliśmy wiele razy. Nie, to najwięcej razy byliśmy, to Santorini czy nie?
Chyba Santorini to się nazywało, no.
To, to tam wieprzowinka, słuchajcie, yy, yy, można mówić, suwlaki to normalnie no, rozpływały się w ustach, nie? A wieprzowina zazwyczaj się nie rozpływa w ustach. I szczerze, w takiej lokalizacji za czterdzieści coś złotych, naprawdę dobra porcja. Dzięki, dzięki. Muszę zamówić jakieś uchwyt do tego iPhone'a na klatę. Ej! To szkoda mi go. Muszę go ubezpieczyć, widzowie. Wydrukuję w drukarce trzy D uchwyt do broni za S G do tego iPhone'a i odpalę z niego streama na Zoomie i będą mieli celownik z iPhone'a do A S G, rozumiesz? Jak masz broń, nie? Moją do A S G i tu będzie iPhone na Zoomie ośmiokrotnym i to będzie celownik dla widzów.
To może kup sobie takiego case'a, są takie case'y specjalne, są na przykład wodoodporne, że jest taka, gru- wiesz, taki gruby, że się wkłada.
To go ubezpieczam. Mm. Kurwa, bardzo dobra. No właśnie to muszę ubezpieczyć, bo jak ktoś kulką trafi, to może rozjebać szybkę. Jeszcze teraz po tym, jak zostałem rozstrzelany tyle razy przez Ewę, tym A S G, to ja w ogóle już nie mam strachu. Bo bardziej boleć nie będzie.
Ty chyba chcesz na A S G?
Nie wiem.
W niedzielę?
Nie, ja mówię, że na S G to ja po prostu robię. To się to...
Ale Ewa, aż widzicie.
Jak się stanie, to idzie sam.
I tylko pod, to cię podnieca. Bo sam mówiłaś, że czasami jak to robimy sobie wyobrażam.
Się wywalę.
No teraz nie udawaj.
Miej trochę szacunku do e, Bartka. Nie gadaj takich rzeczy.
To są ty mi szacunek, a nie takie rzeczy właśnie.
To ja właśnie mam szacunek, nie gadam takich rzeczy.
A potem udajesz.
Daleko stąd jest ten tapas?
Dobrze, że szacunek do Pamelki pokazujesz.
Ja nie mam do niej szacunku. Jakbym miała, to bym pokazywała. Jak ona do mnie nie ma szacunku, to ja też do niej nie mam. Jak Kuba bardzo tak powiem.
No to ty zaczęłaś.
Ja, za, ja zaczęłam. Ja nie zaczynam pierwsza. Z obcymi osobami, mówię się.
I mam tak.
Co?
I mam tak.
No to podaj mi przykład jeszcze jakiś oprócz tego.
Jak twoja siostrzyczka ją wyzywała.
Ale ja mówię o mnie, że ja zaczynam ją Pierwsza.
Twoja siostra, twoja siostra to jak ty.
Ale, ale powiedz o mnie, nie o niej. Bo ona traktuje każdego, ale ja mówię o mnie.
Ale Ewa, bierzesz odpowiedzialność za swoją siostrę.
No jak widać mia miała rację, więc yy, wyszło jak wyszło. Już nie, nie gadajmy o tym temacie.
Pamelka jest bardzo mądrą dziewczyną, więc wodogłowie to akurat nieprawda.
Nie gadajmy o tym temacie. Możemy skończyć ten temat, proszę? Że co?
Że Pamelka jest mądrą dziewczyną i wyzywanie jej, że ma wodogłowie, to nieprawda.
A kto ją tak wyzywał?
No akurat twoja siostra?
Nie powiedziała nic takiego.
No to sobie sprawdź wiadomości.
To daj mi wiadomość. Zakładamy się, że nie powiedziała o to, że nie ona ma jakoś wodogłowie?
Co Może być rachunek?
O co się zakładamy?
Tak, to mogę gotować.
Ja nie wodogłowie.
Yy,
Pewnie.
Wzięłaś usta?
Nie, nie powiedziałam.
No i zwróć uwagę.
Ej, nie gadajmy po prostu o tym temacie, dobra?
Ust czy Pamelki?
Co?
Ust czy Pamelki?
Tak.
No nie wiem, coś się napić. Tapas baru. Ej, serio, zajebiste, wróciłbym na to.
No, ja tak. Bardzo dobre, no.
Zajebiste, naprawdę, bo jestem w szoku. Nie myślałem, nie spodziewałem się, że będzie dużo gorzej, nie?
Ciekawe jak to haczapuri, bo to haczapuri podobno jest dobre.
Ale naprawdę zajebiste. Jak tu będę, będzie mi się chciało iść, to tu przychodzę.
No, ja tak samo. Serio, to tu przyszłaś?
Nie wiem, ile zapłacimy, zakładam, że z dwie stówy. Ale... Um,
Nie, no. Te obiady były, moje kosztowało chyba czterdzieści trzy, twoje ile? Około pięćdziesiąt, to stówkę, drinki po trzydzieści to, no gdzieś, nie, zakładam, że mniej niż dwie stówy, na pewno.
chyba czterdzieści pięć, ale jeszcze ten... Mój pięćdziesiąt, nie? No na pewno mniej, no ale prawie. Za dwa dania i dwa drinki, nie? Bo ten dziesięć procent dużo zmienia, nie? Bo zamiast czterdziestu pięciu płacisz pięćdziesiąt za moje, moją, moje danie, nie?
No. Ale chyba wydaje mi się, że dwie stówy nie będą, także równo, równo, w sensie powyżej dwóch stów.
Ale mi przypominasz Pam.
Co?
Nie, przepraszam, nie, musiałem, muszę cię podbejtować.
Ale co, bo ja nie, nie, nie słyszałam, nie słuchałam cię.
Obiecałem Stiflerowi, że będzie dzisiaj kłótnia, no.
Nie słuchałam cię. Hmm? To powtórz.
Nie, wolę nie.
Okej.